O, to widzieliście, jest moje śniadanie, jest południe 11, temperatura 36 stopni, pomidory, zrobiłem badanie D-dimerów, a więc nasz kolega Andrzej przestraszył mnie tutaj, że D-dimery zabijają, że umrę, że nerw błędny dostarczy do mojego mózgu. Mój mózg doskonale pracuje, czuję się chyba najlepiej, jak można się czuć w takich temperaturach. Zobaczcie, jak wyglądam, nie mam brzucha, wszystkie pełne uzębienie, wegetarianin od 50 lat. Specjalnie pokazałem tutaj wyniki cholesterolu, naturalnie, nie podrasowane niczym, na żadnych suplementów, nie dotykam suplementów po wyjściu z szpitala od lutego, a więc tu pokazałem wyniki cholesterolu, trójglicerydów. Trójglicerydy na poziomie normalnie mam 40, witamina D3 na poziomie 120, naturalna ze słońca. Homocysteina, ktoś tam mówi, że zła, na poziomie 11, czasami jak mam wysoką B12 mam 7. A mnie o niczym to nie świadczy, jest to nadal dobrze i nic mi nie zagraża. Takie śniadanie, jedno dzień, do tego zaczynam dzień od serwatki, tak pokazałem. I oczywiście dieta karniwora, jest to dla mnie zabójstwo. Oczywiście mówię to o sobie, o swoim ciele. Wielu miliony ludzi, na pewno jestem w mniejszości, na pewno ludzi uwielbia to. Zaraz pokażę na filmie, kto dostanie na urodziny ten wspaniały tutaj tą szynkę, te wspaniałe paróweczki, które pewnie innym wielu milionom ludziom pachnie. Ja nie jestem oczywiście zwariowany, jestem wegetarianem, a więc jem jajka. Pokazuję tutaj na talerzu mam trzy żółtka. Również polecam wszystkim, kto będzie miał możliwość, od przepiórek jajko, kapitalnie się przyswaja dla organizmu, przypomaga nawet przy procesach DNA. Profesor Siergiej jutro zrobi wykład, będę z nim jadł śniadanie, powie, co sądzi o jajkach przepiórczych. Oczywiście wielu ludzi powie, że to jest tam miesiączka od kury. Nie jestem na tyle zwariowanym, empatycznym, który oddaje ojca do eutanazji. Znam takich ludzi w Holandii, opiekuje się psem do końca, robi mu operację za tysiące euro, a na swojego ojca sprawnego nie miał pieniędzy na hospicjum. A więc nie jestem zwariowanym jakimś tutaj empatycznym do granic rozsądku, bo są tacy ludzie, którzy opowiadają, że miód oczywiście to jest urwane skrzydełko od pszczoły i z tego powodu chcą popełnić seppuku. Ja pobieram ten miód pszczołom, pewnie też zginęła jakaś w moim życiu, pszczołę zabiłem i nie czuję się z tego powodu jakiś winny. Mam tutaj, jestem najstarszym wegetarianem, myślę, że w tej Polsce, bo mam od 50 lat jestem wegetarianem, nie wstydzę się tego, mówię o tym. Wychodząc ze szpitala, miałem cholesterol na poziomie 100 i nasz szanowny Jurek powiedział, że dziwi się, że ja żyję. Mam grupę krwi 0 Rh minus. Doktor Błaszkowski, Błaszczyk powiedział, czy Błaszczyk powiedział mi kiedyś, że dziwi się, że ja żyję z taką grupą krwi i z tym starą grupą krwi myśliwych i łowców. Także polecam wszystkim tutaj takie jedzenie, przy takich zwłaszcza upałach. Oczywiście nasz kolega Andrzej mówi fajne rzeczy, są takie wioski, powstają ekowioski, gdzie takie mięso można hodować spokojnie.
No Andrzej wspaniale mówi, że sarny. Oczywiście sarny można jeść, ale ileż ich będzie jeść? Jeśli Andrzej je te sarny, to dobrze, dla niego starczy. Jeśli byśmy wszyscy na globie w Polsce przeszłoby 40 milionów na sarny, nie uświadczyłby się ani jednej sarny w lesie. A więc nadal hodowaliby te sarny dla was, bo by chcieli was oszukać. Nadal karmiliby te sarny oczywiście w dużym ścisku, na wybiegu, gdzie nie ma ździebełka trawy. I wszyscy jedliby sarny, to byłoby znowu padlina, znowu by było zatrute mięso. Dzikich saren mamy określoną ilość, a więc Andrzeju, ciesz się, tutaj mówię do Andrzeja, właśnie naszego kolegi, bardzo sympatycznie przedstawiał tą dietę karniwora. Oczywiście daleki jestem od obrażania, czy nie ma ten cel film dla nikogo, ni obrzydzić tego mięsa. Kto go lubi, je go. Moje ciało tego nie akceptuje. Jestem dumny, że nie zjadłem tego mięsa za całe życie. Zjadłem może 5 kilo mięsa gdzieś tam w zupach, gdzie ktoś mi podał. Świadomie nigdy nie sięgnąłem po tę szyneczkę. Nie pachnie mi, na sam zapach odrzuca mnie. Kto chce spytać, Agata mieszka u mnie. Mam indyki, hoduję indyki dla ludzi oczywiście na diecie karniwora. Jedzą mięso. Mamy najwspanialsze indyki, które hodujemy tutaj na wybiegu, przy muzyce. Dałem im właśnie pół roku takiego życia, a więc również ty możesz takiego indyka hodować i zjeść. Także nie jestem jakimś empatycznym, który przewrażliwionym, który uważa, że jak się pszczółka straciła skrzydełko i umarła z tego powodu, to już należy robić panikę. Również w moim organizmie wprowadzam czasami miód, łyżkę miodu. I takie śniadanie właśnie zaraz będę jeść, godzina 11. W tym upale polecam wszystkim. Jutro kto będzie chciał przyjść tutaj do nas, specjalny produkt dostanie od nas na boreliozę, 18 ziół, bez użycia spirytusu. No i oczywiście polecam wszystkim ogórki, zaraz pokażę, jem ze skórą je, a więc nie boję się lektyn. Również pomidory zebrane z mojego ogródka. Oglądajcie na kanale, puszczę cały filmik. Zrobiłem szereg badań, tak jak pokazałem. D-dimery, a więc nie zagraża mi żadna zakrzepica. Nie dostanę jakiejś tutaj zawału, zatoru z powodu zjedzenia pomidora. Zjadłem ich około 5 ton. Podziwiam Andrzeja, który może w takim upale zjeść taką porcję kiełbasy na dzień. Bo to mniej więcej, jak patrzyłem, to jest taka dieta karniwora, polega na tym. Cały czas wywar z kości. Ja w moim życiu nie dotknąłem wywaru z kości. Śmieję się z tego czasami. Mimo że w szpitalu mi kazali, miałem przepisane jeść rosoły tłuste. No tak wyglądam, zaznaczam to wielokrotnie. Pełne uzębienie. Także mogę się pochwalić tutaj, że tak właśnie żyję. Czasami biegałem maratony, mam medale, maratony przebiegnięte, jestem zapaśnikiem, byłem w stylu wolnym, a więc kolana sam cały czas, opaski noszę. I wyjeżdżając kiedyś do Moskwy, autograf ludzie brali, bo 50 lat temu to była sensacja, jak ktoś nie jadł mięsa, był wegetarianem, to dziwili się, że w ogóle żyje i chodzi. Także to niejedzenie mięsa jest już tu u mnie od 50 lat. Są teraz wielu nowych nawiedzonych, którzy od 2 lat tam próbują pić soki z selera, opowiadają, że tylko na soku selera. Ja myślę, że nie ma takiej istoty. Jestem zakład zrobić o 2 miliony dolarów, o 5 milionów dolarów, że na soku selera nie da się żyć surowym. Wypali mój żołądek, mówię o moim ciele.
Wypali mi, zrobi nadżerki, zrobi wrzody. Jeśli ktoś tak potrafi, to robimy zakład, zakładamy kamery na twarz i pokażemy, jak długo pociągnie na soku selera. Oczywiście pracujemy przy temperaturze, tak jak u mnie, minus 20, biorę go do taczki gnoju do kidania i piję sok selera i pokażemy, jak wtedy jest sprawny i wielki. Oczywiście również przebywam na Filipinach, wydałem książkę o tym. W tym czasie również piję cały czas sok, wodę z kokosa, jest to naturalny sok, naturalny arginin, naturalne substancje, ma odpowiedni poziom potasu czy sodu 600 do 900, tak jak organizm, tak jak osocze. I również w ciepłych krajach będę mógł tak żyć, żyję cały lat 30 na Filipinach i właśnie spożywam tylko wtedy tam owoce i nie muszę. W zimie oczywiście będę się odżywiał trochę inaczej. Te ogórki, te pomidory uzupełnię oczywiście większą ilością takich jajeczek sobie wtedy zjem, bo jest mi zimno. No i oczywiście nie chodzę wtedy tak rozebrany, bo tak jak powiedział kiedyś Andrzej kolega, że jemu jest ciepło. Zgadza się, no bo on zje taką kalorię, także rozgrzewa go to. Wielu ludzi, cieszę się, że wraca do tego, że jednak ta moda wraca, że ja już przed 40 laty opowiadałem o tych nieszczęsnych Eskimosach, którzy żyli wtedy w latach 50. tylko 36 lat. Tak króciutko powiem, nie będę tu udowadniał, jakie mamy jelita, jakie zęby, jakie kły, jakie ręce do zbierania mięsa czy owoców. Ja tego mięsa nie jem i jestem z tego dumny. To jest moja kasza, to jest ryż, komosa ryżowa ze Stanów Zjednoczonych, pokażę na filmikach kolejnych. I pomidory, tak jak powiedziałem, lektyny, oczywiście niemyte moje ogórki, ze skórką, nie obierane niczym. I tak zaraz to zjem. No i myślę, że nerw błędny nie sparaliżuje mojego mózgu. Nadal jestem sprawny, zapraszam do dyskusji i do pracy z taczką. Wtedy to będzie wiarygodne. Wielu ludziom, Jacek Badziński mi tam od razu zarzucił, tutaj pokazałem w filmiku, pokazał mi tutaj, że homocysteina, Grzegorz, za wysoka, 11. Oczywiście zaznaczam to jeszcze raz, podkreślam na wielu filmikach. Moja homocysteina nie jest wyrasowana niczym, jem tylko warzywa. Przyjść można zobaczyć, nie muszę się wstydzić, co mam w lodówce. W każdej chwili możesz przyjść kontrolować. Niektórzy mówią, opowiadają, że piją sok selera, a wstydzą się potem, jak ktoś mówi, że pokaże, co naprawdę ma w lodówce. Moje usta nie dotknęły nigdy żadnego mięsa, rosołu, wywaru z kości. Oczywiście biegałem maratony. Kiedyś przed 10 laty mam ostatni wynik 3 godziny 10 minut, 42 km. Również dostałem, miałem złe obuwie, zeszły mi paznokcie przy nogach. Kolana oczywiście dostałem meniskus przyboczny, przyśrodkowy. Byłem zapaśnikiem, uszkodziłem sobie. Robiłem wywar, tak jak to mówił Jurek Zięba, gicze cielęce robili mi właśnie z nóżek. Oczywiście byłem tak ciężko chory po tygodniu, moja trzustka nie trawi tłuszczu. Również w listopadzie, powiem tak na spokojnie, byłem na targach w listopadzie, zjadłem kromkę smalcu, kromkę ze smalcem, bo nic tam nie było do jedzenia. Oczywiście zjadłem ją po pół godzinie, Agata świadkiem, do klopa, biegunka, oczywiście nie mam lipazy. Mój organizm wytworzył przez 50 lat takie enzymy, takie właśnie mój żołądek, moje soki żołądkowe są nauczone trawić te właśnie lektyny, te pomidory, te ogórki ze skórką, a nie są nauczone, mój organizm nie jest nauczony jeść tej szynki i tej kiełbasy.
bo po prostu pogotowie nie zdąży przyjechać. Tak jak wiele trucizn, ktoś tam mówi, kolega, że lektyny zabijają, no to można by tą, myśląc tą drogą, to zabija glistnik, zabija wrotycz, zabijają rumianek, bo też mają substancje. Jedni piją wrotycz, nic mu nie ma, drugi wypije szklankę rumianku i choruje. Podobnie jak kiedyś Rasputinowi dawali łyżkę cyjanku, arszeniku i cały czas żył i nie mogli go zabić. Jego organizm się adoptował, nie przez miliony lat, adoptował się w ciągu jednego życia. Tak jak mój organizm potrafi się adoptować do takich potraw i potrafi wyciągnąć z tego ryżu, który tu jest podobno, jak mówi nasz Andrzej, 5 łyżek cukru. Właśnie taki ryż teraz jem, naturalny, całe Chiny. Oczywiście wiele roślin, pokazują filmiki, wiele roślin potrafi się zabezpieczyć. Mówi się, że mąka złe, wystarczy jeść a więc mąkę, a więc ten maniok, maniok całe Chiny, cała Afryka, te placki. Maniok naturalnie został obdarzony przez naturę, że potrafi się bronić, bo ma cyjanek. Zjedzenie, nikt na świecie nie je manioku. Jedzą tam te Afryka, placki, dzieci nie chorują na żołądek, nie ma glutenu. Maniok nie ma glutenu. Jest ta mąka tapioka, jest do kupienia u nas. Można sobie robić fajne rzeczy, wypieki z takiej mąki tapioki. Naturalnie przyroda obdarzyła mąkę kasaba na Filipinach, jedliśmy to. Doskonała potrawa, to jest maniok. Można zrobić tysiące dań z niego, w postaci również i mąki. I ona ma cyjanek, na surowo go nikt nie je po prostu. Tak samo jeszcze wracając do ziemniaków, mi solaniny zabijają. Ja wiele prób dorobiłem, mamy tu w lesie dziki. Wysypałem ziemniaki ugotowane i wysypałem obok ziemniaki surowe. A więc do jakiej poszedł dzik? Dzik, zwierzę, które nie ma doświadczenia, nie ma wykładów żadnych, nie jeździ po żadnych profesorkach. Podszedł do ziemniaków ugotowanych, które nie miały solanin, doskonale pachną, je zjada. Również tutaj ktoś mówi, że lektyny zabijają, ogórki zabijają. Zapomniał ktoś powiedzieć, że jesteśmy od czasów, kiedy wymyśliliśmy ogień, z kamienia łupanego żeśmy wyszli, jedliśmy kiedyś surowe mięso. Jak wymyśliliśmy ogień, po to jest ogień, po to gotujemy, że lektyny zabijają się w temperaturach, więc pomidory, ogórki już przetworzone, ugotowane, przeciery nie mają tych lektyn i nikogo nie zabiją lektyny. Jeśli ktoś je całe życie pomidory, bo ja tak jem, bo je zupełnie smakują, pięknie pachną, z mojego ogrodu zebrane, zjadłem ich około 5 ton, jeszcze raz to podkreślam, i nie zabiły mnie i nadal będę jadł te lektyny. Ktoś tam sugeruje, Grzegorz, pewnie chorujesz dlatego, że zmieniłbyś dietę. Nie zmieniam swojej diety teraz na starość, jestem wierny swojej diecie. Mam niedługo 70 lat, także pokazuję. Mam wszystkie pełne uzębienie, tak wyglądam. Czy ja wyglądam na zdechlaka, który nigdy w życiu nie miał mięsa? Myślę, że komuś to służy. Pewnie Andrzejowi taka dieta karniwora służy. Ja myślę, że Eskimosi pokazują dowód tego, którzy są na czystym mięsie, na oleju i na wielorybach. Najlepszych, najbardziej ekologicznych, żyli 36 lat. Nie maksymalny wiek, który jest Eskimosa, jest 40 lat. Dopiero w latach po 50. zacznie wozić warzywa, zmieni, uzupełnili dietę o O te warzywa, o te pomidory, o te lektyny i teraz mogą osiągnąć maksymalny wiek 60. Żaden Eskimos nie żyje do 120, 140 lat, tak jak żyją Hunzowie, u których byłem w Pakistanie. Żyłem tam miesiąc czasu. Odwiedzam Amiszów, którzy również jedzą mięso własne, hodowane z wybie, nie żadne przemysłowe. Także te mięsa przemysłowe, cieszymy się, ciesz się nasz kolego Andrzeju, że nie wszyscy jemy z te sarny, bo tych sarn starczyłoby tylko dla 100 ludzi, 1000 ludzi, a co reszta? Reszta musi iść kupić tą dietę karniwora, wszystko przemysłowe, upędzone, gdzie na jednej hali jest 100 tysięcy indyków. Nigdy, które nie widziały słońca i ktoś mi powie, że to mięso jest zdrowe. Takie, dlatego cieszę się, że powstają takie osady, jak to robi Dziki Preppers, gdzie ludzie mogą sobie sami wyhodować, zadbać o to zwierzę, gdzie ono ma pełny dostęp do światła. No na pewno jest to bardziej skomplikowane jak wyhodowanie takiego pomidora, którego ja pokazuję. Nie wymaga nic, postawię doniczkę i rośnie. Może muszę go zjeść więcej pewnie jak tej kiełbasy, ale jestem z tego dumny i nie oszukuję tak jak niektórzy pokazują, jak piją sok selera, wieczorem zjadają kiełbasę, szyneczki najlepsze, boczki wędzone i mówią, że się odżywiają wegetariańsko. Czy totalne wega. Oczywiście robią to po to, żeby nie urazić tej grupy totalnych wegan. Oczywiście tych wszystkich, którzy jedzą, nie jedzą nawet jabłka, nie zrywają z jabłoni, bo to są witarianie, bo jabłko cierpi, marchewka cierpi, wszystko cierpi. Popatrzcie, do jakich paradoksów dochodzimy. Komu wierzyć teraz? Jest tyle wykładów, jeżdżę po tych wykładach, widzę, ludzie polecają, że jedni polecają tylko wega, wykłady profesorów. Ja dobieram pożywienie do tego, co dyktuje mi mój rozum, moje ciało. Jem pomidory, jem ryż i na tym się doskonale czuję. Zresztą tak jak widać teraz, w takiej temperaturze kapitalnie się czuję. Oczywiście w zimie zmienię tą dietę, oczywiście więcej wprowadzę sobie mleka, kwaśnego mleka, mam, przywiozłem serwatki. Kto przyjedzie jutro poczęstunek, może dostać tego mleka, serwatki, koziej, owczej, żętycy. I nie wstydzę się tego, jest to fermentowane, nic się nie dzieje, żadna kazeina mi nie zaszkodzi, nic się nie dzieje moim organizmom i nie mam żadnych alergii, nie mam żadnej Hashimoto, nie mam problemu z tarczycą. Póki na dzisiaj dzień. I jem tylko wegetariańskie jedzenie. Także gdzie tu szukać, gdzie porównywać, gdzieś daleko w Afryce? Przyjdź do mnie, przyjeżdżam do ogrodu, robię wykłady, pokazuję, jak wyglądam. Zapraszam do pracy do taczce przy minus 30 i nie wstydzę się tego. I nie potrzebuję żadnego, tak jak powiedziałem, kiełbasy, której nie obrażając tych ludzi, niektórym smakuje, polecam, życzę im zdrowia, siedzę z nimi przy stole, ale zawsze najbardziej przyjeżdża do mnie profesor, przekonuje mnie człowiek, który nie je mięsa, nie dotyka mięsa żadnego, nie dotyka wódki, a wieczorem ci ludzie, którzy mówią, że butelka plastikowa to bisfenol, że trucizna, że się zabijamy, a wieczorem co widzę na stole? 12 kilo różnych wędlin i spirytus zrobiony z cukru za 3 złote. A więc myślę, że spirytus bardziej zabija wiele komórek naszej wątroby, trzustki, naszego mózgu, niż woda wypita z butelki plastikowej, gdzie tego bisfenolu jest tam miligramy. Także pozdrawiam wszystkich, nie dajmy się zwariować, każdy niech spożywa to, co mu smakuje. Ja takich posiłków zapraszam do nas i takie coś propaguję.
Już 30 lat temu robiłem wykłady właśnie o tych Eskimosach. Tak dawałem tego przykłady. Cieszę się, że ta młodzież uczy się i nadąża za mną. Pokazuję właśnie takie filmiki. Pokazują, ja zacząłem kiedyś od jogi, mając 13 lat. Też mój ojciec nie mógł przeżyć tego, że mój ojciec był oczywiście mięsożerny. Też nie mógł przeżyć, że on ciężko pracuje na kopalni. Kartki moje sprzedawałem. Jestem z tego dumny. Jeździłem po całym świecie, walczyłem w stanie Minnesota w Stanach Zjednoczonych. Ćwiczyłem w Górniku Zabrze do 28 roku zapasy. Cały czas będąc wegetarianem, pijąc oczywiście dziennie około 10 litrów mleka kwaśnego, wtedy jeszcze było to naturalne mleko. I wtedy używałem sobie, mając wtedy młody wiek, tarczyca miała inną przemianę materii, odpowiedzialna jest za to, wtedy używałem 10 żółtek do tego, jeździłem na zawody, ważyłem 120 kg, walczyłem z Sandurskim, jeśli chcecie wierzyć czy nie wierzyć, są na stronie filmy, można się skontaktować z Sandurskim. Na sparingach walczyłem z Sandurskim, który miał 150 kg, 2 metry 8 cm. Jeżdżąc na zawody, walczyłem w walce koguciej, używałem furosemid, żeby zrzucić wagę ze 120 na 70 i w takiej wadze walczyłem. Nie jedząc oczywiście mięsa i nie potrzebowałem nigdy mięsa. Zaznaczam to z takim naciskiem. Także nie wszystkim służy to mięso, nie każdemu będzie służyć dieta karniwora. Jak ja ją przeczytałem tylko, to ja już zemdlałem po prostu te wywary kości, te wszystko w koło. Jakbym miał tak jeść w tych temperaturach, to ja współczuję temu Andrzejowi naszemu biednemu, że on się tak poświęca, żeby codziennie taką porcję mięsa zjeść. Dla mnie to jest śmierć po prostu w ciągu jednego dnia i śmieję się z tego. No ludzie, no co jest piękniejsze? Jest to czyste, estetyczne, sterylne, piękne. Delikatne moje pomidory, ryż, kasza, nikogo nie musiałem zabić, nie musiałem hodować, nie musiałem wywozić obornika. No śmieję się z tego, jaka to jest przyszłość. To nie ma przyszłości. Unia Europejska zabrania hodować zwierząt. Także cieszcie się jeszcze wszyscy te karniwory, jedzcie, póki to mięso jest. To jest przyszłość naszego świata, Unia Europejska, więc tak żyjemy. Nie da się zahamować tych czasów. Upieram się oczywiście przy tym, że będę jadł żółtka. Nie uważam, że to jest jakaś miesiączka od kury i nie przeszkadza mi, jak pszczołka straci jedno pszczółko i też skorzystam z tego miodu. Po prostu nie bądźmy wariatami. Po prostu trzeba się dostosować do tych czasów, które nadchodzą. Na pewno nie będę nikomu polecał. Każdy oczywiście wam nie mówi prawdy do końca. Każdy przekonuje do swoich argumentów. To, co on całe życie lubi. Lubił kiełbasę, to przekonuje was do kiełbasy. Jeśli ja bym zrobił filmiki, chciałbym mieć tylko lajki, serducha i palucha, zrobiłbym program, wziąłbym paru profesorów, zapłacił $1 000 000 i pokazał, jak w naszym kraju leczy wódka. Jak odchudza organizm, jaka jest wspaniała, jakie ma zasady, jakie enzymy odbudowuje, jak się czujemy, jak mózg pracuje doskonale, że nie mamy depresji. Na pewno byłbym tutaj hitem świata, jak chciałbym tylko patrzeć na te lajki i paluchy. Bo wódka byłaby najbardziej popularnym produktem, który od wieków lubimy i lubimy sobie walnąć kielicha. Także tak to działa. No, na pewno nie będę tego robił, bo sam nie mam alkoholu nigdy i nie polecam. Polecam takie jedzenie, bo też również oczywiście tendencyjnie będę pewne rzeczy mówił, tak jak ci mówią o soku selera, który wywołuje w moim przypadku oczywiście na moim organizmie, żeby to było jasne, Wywołuje od razu dziury, nadżerki, pokazałem to wiele, wiele razy na filmikach. Każdy ma inny organizm, 30% ludzi właśnie choruje na wrzody, wzdęcia, stres on nie jest unikniony w dzisiejszym społeczeństwie, a więc występuje ten refluks. Refluks jest to mechaniczne niezamykanie się tej błony. Pomaga oczywiście, tak jak mamy ocet, oczywiście zamyka, podnosi kwasowość żołądka, rewelacyjnie, sprawdzony przez wielu ludzi. Także polecam wszystkich, zapraszam na Siergieja na jutro i żyjmy zdrowo, pokazujmy, jak się czujemy. Ja oczywiście zapraszam wszystkich, kto będzie chciał stanąć do takiego boju, sprawdzenia. Zakładamy kamerki na twarz, upale 40 stopni, tak to pracowałem na Filipinach, w kamieniołomie. Pokażemy, kto wytrzymie dłużej w takich temperaturach, jak się będzie czuł. Oczywiście przez 2 tygodnie tylko na soku selera, a ja oczywiście na tej miesiączce od kury i na tych lektynach, i na tych pomidorach, które oczywiście mnie nie zabiją i mój nerw błędny nie przekaże tego do mózgu. I nadal mogę nadawać, z wami rozmawiać i ciągle żyję. Pozdrawiam naszego Andrzeja, podziwiam go na wesoło, pełny szacun dla niego, bez żadnej urazy, bo niestety ja tak żyję i nie da się wszystkich wrzucić do jednego wora. Karniwora nie polecam ja osobiście nikomu, bo bym umarł na tej diecie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, przychodźcie, oglądajcie, kwiaty mamy ogrodu, ja tak żyję i każdy może przyjść, uścisnąć rękę i powie i zobaczyć, jak ja żyję. Tutaj nie ma ściemy. Dziękuję i pozdrawiam wszystkich no, nowo obudzonych i świadomych. Dziękuję. Witam wszystkich serdecznie. Pokazuję najlepsze szyneczki, najlepsza kiełbasa. Urodziny, taka pogoda, 36 stopni. Czym poczęstuję moje kury? A więc kury muszę odżywiać z prywatnej rzeźni, a więc nie ma tu zastosowanych macior. Do kiełbasy wiecie, że można ukryć wszystko. Nie wiem, czy wiecie, co maciora. Urodziła pewnie 300 młodych, waży 500 kg. Kilogram mięsa z maciory kosztuje 2,50. Gdzie normalna świnina kosztuje pewnie 5 zł albo 6. A więc te maciory ukryją do kiełbasy, wam dają wszystko. Jeśli ktoś powie, że kiełbasa jest zdrowa, w tej kiełbasie jest wszystko. Tutaj akurat prywatnej rzeźni daje dobrej klasy mięso, dobrej klasy wyroby, paróweczki, bo będą te kury jeść, a ja odżywiam się jajkami, jestem wegetarianin i nie przeszkadza mi miesiączka od kury. I uzupełniam moją dietę, mam witaminę poziom B12 na poziomie 600, ostatnie wyniki 280, a więc dobrze uzupełniam, nie jem żadnych drożdży, żadnych cudów, suplementów. Pół roku nie mam żadnych suplementów, zobaczycie, jak wyglądam. Także tą szyneczkę, najlepsza szyneczka, wędzone szyneczki pokażę tutaj, jak kury teraz potraktują to jedzenie. A więc takiej klasy jedzenie dam moim kurom, one to przetwarzają na jajko i jem w postaci jajka tego. Nie jem sobie oczywiście sam wędlin, oczywiście wiele powtarzam, to zjadłem sam porcję, która tu jest, pogotowie nie zdało przyjechać. Moja lipaza, nie mam już procesu lipazy, mogę jeść olej czasami, średniołańcuchowy, a więc wchłania się bez użycia całego procesu wątrobowego. Olej MCT, również kokos, używam taki kokos do potraw, do posiłków. Nie jem oczywiście żadnych tłuszczów zwierzęcych, żadnego smalcu, żadnej kiełbasy. Powiedziałem, W kiełbasie jest po prostu maciory. Te maciory mają po 400-500 kilo. Wyobrażacie sobie, ile one dostają antybiotyków? One aż świecą w nocy, tak są naszprycowane, bo przeżyły, urodziły wiele dzieci. I te mięso nie idzie utylizacji. To mięso nie kupują, teraz ostatnio z kolegą w Opolu mówiłem, 800 macior kupiła supermarket, robią przecenę, robią kiełbasę wtedy taniej, no bo jak kupili wyjściowo maciorę za 2,50, tak jak leci, no to mogą wam obniżyć cenę i wy zjadacie to mięso w postaci tej maciory. Jeszcze raz zaznaczam, jak już wybierać, nie jestem oczywiście przeciwnikiem, jak ktoś je, lubi kiełbaskę, to jest jego wybór i tylko i wyłącznie ja do tego nie mam prawa się nawet wtrącać. Ja tylko pokazuję, jak ja wyglądam, jak ja się odżywiam i nigdy nie skalałem mojego życia mięsem. I myślę, że mam takie same siły jak ci, co jedzą od rana do wieczora mięso. A więc to mięso daję teraz kurkom, zobaczycie, jak kurki to ładnie wcinają. Uwielbiają kiełbasę, w zimie uzupełniamy, nie, oczywiście nie dajemy codziennie, bo nas nie stać. Dałem im raz teraz na urodziny takie i pokażę wam, jak właśnie zjedzą taką kiełbaskę. I zaraz zobaczycie, jak będą kury to wcinać. Pozdrawiam wszystkich, także uważać na kiełbasę. Ja w moim życiu nie dotknę kiełbasy, bo nie wiemy, co tam jest. Dlatego cieszę się, że powstają takie właśnie małe gospodarstwa, tak jak ja hoduję indyki dla ludzi optymalnych, czy ludzi na keto, którzy mogą nabyć takiego indyka. Koguty rozdajemy w jesieni zawsze 50 kogutów za darmo, 4 kg na takim wybiegu, na dworze, na trawie i polecam wszystkim. To jest oczywiście prywatny wybór. Ja słucham mojego ciała, mojego organizmu. Mi nie służy taka po prostu kiełbasa. Może komuś służy i dlatego daję moim kurkom. Zobaczcie, jak będą się zaraz, jak je poczęstuję, jak będą się zachowywać. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i życzę smacznego. Dzięki. I ładnie wcinają. I to jest przysmak dla naszych kurek. To jest uzupełnienie diety. W takim upale nie potrzebują. Normalnie dajemy im w zimie, przy minus temperaturach. Także tak kurki wypuszczane są również w zimie na dworze. I uwielbiają taką kiełbaskę sobie zjeść. Kura, pamiętajcie, nie jest wegetarianką. Kura zje zdechłą kurę, zje zdechłego szczura, zje człowieka, jak się przewróci na hale. Przeciwieństwem do kury jest gęś, która nie dotknie mięsa. Nawet jak będzie miała mięso w paszy, to zdechnie, zachoruje lub wypluje tego mięso. Mięso, dlatego Niemcy jedzą mięso gęsi. Jest najlepsza gęsina, jaka może być na świecie, bo gęś jest ścisłą wegetarianką. Kura, indyk potrzebują mięsa, potrzebują robaka, potrzebują dżownicy. Ktoś mówi, że tylko ziarenko, no to jest niestety w błędzie, bo kury uwielbiają kiełbasy. A teraz są najedzone, akurat nie rzuciły się tam na to tak strasznie. No, zobaczcie, jak uwielbiają kiełbasy. Pozdrawiamy wszystkich i to tym skarmiamy nasze kiełbasą. Oczywiście w prezencie dostały, żeby pokazać właśnie, jak lubią, uwielbiają takiej wysokiej jakości kiełbasy. Pozdrawiam serdecznie, dzięki.